Ja mam coś takiego, że normalnie jestem taka miła, jest wszystko ze mną okej, ale jak wchodzę do oktagonu, to mi odpierdala po prostu. Tak dosłownie ja jestem innym człowiekiem.
Jakie są twoje red flagi u faceta?
Pisanie z innymi dziewczynami. Bardzo dużo osób do mnie podeszło po media treningu. Nawet Lexi podeszła do mnie, powiedziała, że
Dobry wieczór, Natalia Kuźma dla Goniec Fight i jest ze mną Paulina Hornik, cześć.
hej wszystkim.
Powiedz mi, jak ty się czujesz, standardowe pytanie, jak się czujesz dzień przed walką?
Czuję się świetnie, czuję się, że jestem w bardzo dobrej formie i mam takie przeczucie, że wygram tą walkę.
O, to dobre przeczucie, a jak psychicznie, czy głowa ci gra, czy, bo to wiadomo, fizycznie być przygotowanym to jedno, ale też, żeby się przygotować psychicznie, to drugie.
Ja psychicznie też jestem bardzo dobrze nastawiona. Ja mam coś takiego, że normalnie jestem taka miła, jest wszystko ze mną okej, ale jak wchodzę do oktagonu, to mi odpierdala po prostu. Tak dosłownie ja jestem innym człowiekiem.
A właśnie a propos tego oktagonu, bo często jest tak, że jak wchodzisz do tego oktagonu, to i krzyczy ci coś narożnik podczas walki, to ludzie mówią, że w ogóle jakby ich odcięło, nic nie słychać. Ty już masz poprzednie walki za sobą, czy ty słyszałaś swój narożnik?
Ja słyszałam swój narożnik i słyszałam narożnik przeciwniczki.
Nie wiedziałabym, na którym się skupić.
Znaczy, ja skupiałam się na swoim, a ja z jej słuchałam, co ona będzie robić.
A, w ten sposób to multitasking trochę taki.
No, tak, ja po prostu jak zwierzę się czułam.
A powiedz mi, kto będzie w twoim narożniku teraz? Czy to będzie ten sam skład co zawsze, czy coś się zmieniło?
Ten sam skład. Mateusz Sosnowski, Tomek, Rios i Wiktoria.
Widziałam twój media trening i naprawdę to było mocne i moim zdaniem widać progres, patrząc na twoje poprzednie walki. A jak oceniasz umiejętności Mrs. Honey?
Mi jest ciężko ocenić czyjeś umiejętności, jeżeli chodzi o tarczę, bo ja nie jestem za bardzo, wiecie, znawcą. Ja nie ogarniam, kto dobrze robi tarczę, kto źle. Nie wiem, jutro się dowiem, ale bardzo dużo osób do mnie podeszło po media treningu. Nawet Lexi podeszła do mnie, powiedziała, że gratuluję, że duży progres, a ja mówię tak, kurde, przestańcie mnie tak chwalić, bo...
Widzisz, widocznie coś w tym jest, skoro ci to tyle osób mówi.
No...
Nawet widziałam gdzieś tam shota na TikToku, jak Lexi obstawiała swoje pewniaczki i właśnie tam mówiła, że no, Paulina Hornik.
Tak, ale powiem, pierwszy raz mam taką presję, że ludzie na mnie obstawiają i mam takie...
Właśnie miałam pytać, czy nie czujesz presji, skoro to tyle osób jakby na tobie, można powiedzieć, polega.
Poczułam tą presję. Tak, poczułam tą presję, ale też czuję się pewna, bo naprawdę włożyłam sporo pracy w te przygotowania. No i chcę się zajebiście pokazać. Uważam, że ta walka to jest taka walka na przetarcie, że ona po prostu wyłoni dziewczynę, która jest silniejsza i będzie mogła, nie wiem, na przykład mieć lepsze walki, w sensie lepsze takie z cięższymi osobami, albo więcej na przykład walk. No i mam nadzieję, że uda mi się.
A w porównaniu do twoich Przeciwniczek, z którym już walczyłaś, jak oceniasz Ewę na tle innych? Czy ona jest słabsza, czy może lepsza? Wiadomo, że nie pokazała teraz aż tak dużo na tym media treningu, no to tak naprawdę to był urywek, ale jak ją oceniasz?
Uważam, że jest lepsza niż Pysia, ale słabsza niż Lexi.
A z Lexi byś chciała rewanż?
W sumie chciałabym.
Czujesz się na siłach?
Myślę, że jakbym poćwiczyła jeszcze trochę, to byłabym na siłach. Nawet w sumie na ten moment myślę, że byłabym na siłach. Jeżeli to by była Lexi z tamtej walki i ja teraz, to myślę, że dałybyśmy fajną walkę. Jeszcze lepszą. No jakbyśmy obie potrenowały, to myślę, że tak.
A jak oceniasz Lexi, a propos Lexi w roli włodarza, bo tak trochę też obserwowałam to na TikToku, jakieś tam szoty i dużo osób w komentarzach pisało, że Lexi sobie nie radzi, że to, że tamto i mam trochę wrażenie, że influencer za co by się nie zabrał, to po prostu jest krytykowany.
Ja też tak uważam. Dużo ludzi patrzy na influencera jak na jakąś nieudolną osobę, która nic nie robi i nie widzi tych pozytywnych stron, nie widzi po prostu tych dobrych rzeczy, które robi influencer. Widzi same złe. No i taka jest prawda. Influencer może zarąbiście śpiewać, mieć ładny głos, ale i tak znajdą się ludzie, którzy będą go cisnęli, że coś jest nie tak, coś jest źle, podcinanie skrzydeł. No, Lexi w roli włodarza to jest coś nowego, bo jest to pierwsza kobieta w Polsce, która jest włodarzem na Freak Fightach. To też jest nowość. Myślę, że większość tych komentarzy piszą zdesperowani mężczyźni, którzy siedzą w domu, piją piwo i oglądają porno. No i wiecie, siedzą i się wyżywają po prostu na tych forach, w tych komentarzach. No i zazdroszczą.
A jak ty radzisz sobie z hejtem, bo pewnego czasu też był spory hejt na ciebie, zresztą jak pewnie na każdego influencera. Jak ty sobie z tym hejtem radzisz?
Były momenty, że było mi gorzej, że było mi ciężej, ale potem tak sobie zdałam sprawę, że to oni mnie oglądają, a nie ja ich. To oni poświęcają swój czas na śledzenie mnie w social mediach, szukanie, podbijają moje zasięgi i szukają czegoś, do czego się doczepić, a żeby znaleźć coś takiego, to trzeba dużo czasu na to poświęcić.
Podbijają zasięgi.
Więc ja każdej osobie, która mnie hejtowała, która mnie wyzywała, z całego serca wam dziękuję.
Jestem tu, gdzie jestem.
Jestem tu, gdzie jestem, właśnie dzięki wam. No i oczywiście dzięki moim fanom, bo tutaj nie mogę ich pominąć. Mam też super fanów, którzy mnie wspierają i naprawdę mnie lubią.
Masz swój taki team jak Team Żugajki? Team Horniczki? Czy...
Teraz mam Team Hornik. <laughs> Ale Team Hornik widzę, że całkiem jest taki porządny. No.
A jak wyglądają twoje relacje aktualnie z Natsu? Bo był czas, kiedy dużo was było razem, a teraz tak mam wrażenie, że to trochę, może mi się tak tylko wydaje, ale mam wrażenie, że was trochę mniej jako taka para.
Nie, no cały czas się trzymamy razem, nawet więcej niż podczas projektu mi się wydaje, tylko Natalia też jest troszkę na innym etapie już influencerskim. Mi się wydaje, że już jej się tak nie chce z kimś nagrywać. Ona zawsze była bardziej taka Jak to powiedzieć, że lubiła sama coś, samodzielna zawsze była w tym internecie. Jej to wtedy najlepiej zawsze wychodziło i ona się w tym dobrze czuje, dlatego też mało razem nagrywamy, nie robimy za bardzo razem zdjęć, ale ona tak raczej sama sobie zawsze wszystko robiła i chyba dlatego tak.
Może też dlatego, że no wiadomo, z Marcinem teraz spędza dużo czasu.
Tak, i z Marcinem spędza dużo, dużo czasu. No i tak trochę mi się wydaje, że... Nie wiem, tak mi się wydaje, że po prostu ona nie lubi za bardzo tworzyć z kimś kontentu, ona woli zrobić wszystko sama po swojemu.
Nie tak dawno pochwaliłaś się wygraną sprawą z Prime'em. Powiedz mi, czy myślisz, że oni się będą odwoływać od tego, czy to już się na takim etapie po prostu zakończy?
Na pewno się będą odwoływać. To są tacy oszuści, którzy oni będą ciągnęli to do samego końca, a finalnie i tak mi się wydaje, że zamkną po prostu to wszystko i uciekną, bo ja złożyłam pozew. Są jeszcze inne osoby, które będą składać pozew. Ich taka główna strategia to jest, słuchajcie, albo wam zapłacimy mniej, albo wam damy karę finansową. No i to jest taka ich główna strategia, którą szantażują innych ludzi, ale ja po prostu stwierdziłam, że z oszustami nie rozmawiam, widzimy się po prostu w sądzie i taką podjęłam taktykę i taką też polecam wszystkim innym uczestnikom, którzy brali udział w tej śmierdzącej federacji, bo
Bo nie wiem, czy słyszałaś albo widziałaś, ale jest tutaj właśnie dzisiaj na tym media treningu i Cios, i Magical Łukasz i oni też mieli problemy z tą federacją. Łukasz ostatnio nawet wrzucił jakiś filmik do sieci, no, powiedział, że skończy tą współpracę, bo też mu nie wypłacili pieniędzy. Czyli myślisz, że no, na to wychodzi, że nie byłaś jedyna.
nie, ja na pewno nie byłam jedyna. To jest coś, co się powtarza co galę tak w zasadzie. Zauważcie, że co jakąś galę nowe osoby mówią o tym, że nie dostały wynagrodzenia, a słuchajcie tego, większość zawodników ma obniżoną gażę o 60-70%. Oni, wiecie, proponują kosmiczne pieniądze, a finalnie dają ci 20% z wynagrodzenia, przez to zawodnicy są w stanie tylko spłacić na przykład procent u trenera i treningi.
A czy żałujesz tej decyzji, że właśnie dołączyłaś do Prime'u?
Trochę tak, trochę nie. Nie wiem, jakby się potoczyły sprawy, gdybym nie zawalczyła, gdybym nie miała tej pierwszej walki. Nie wiem, czy wtedy bym na przykład miała walkę z Lexi. Tam, gdzie walczyłam z Lexi, też wyszła propozycja walki z Pysią, po mojej walce oczywiście. No i nie wiem, jak to by się potoczyło. Czy żałuję? Raczej nie.
Bo pamiętam, jak oglądałam jakiś twój wywiad i mówiłaś, że właśnie idziesz zawalczyć do Prime, bo chcesz sobie zrobić operację piersi. Czy nadal jest to aktualne?
Bardzo bym chciała, ale im dłużej nad tym myślę, tym bardziej się trochę tego boję i chyba po prostu chciałabym zostawić tą decyzję po walkach, jak już definitywnie skończę walczyć, żeby zrobić to w pełni świadomie i żeby to było w pełni bezpieczne, bo to jest jednak implant, to jest sport, to może się sam pogryźć.
Jeszcze na koniec mam takie szybkie pytanko. Jakie są twoje red flagi u faceta?
Pisanie z innymi dziewczynami. Kiedy nie dba o potrzeby drugiej połówki, czyli na przykład nie pyta się, co tam u ciebie, nie zapewnia ci takiego bezpieczeństwa, takiego komfortu. No i kiedy nie ma pracy.
Jakby zarabiał mniej od ciebie?
W porządku, ale musi coś robić.
W takim razie dziękuję ci bardzo i życzę powodzenia na jutrzejszej walce.
Dziękuję bardzo i pa!